Witam bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, tarocistka Fortuna z tej strony. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop na miesiąc październik dla panny, tej oczywiście w zodiakalnym znaku, ale także te panny, które mają pannę w ascendencie, te osoby. Zapraszam serdecznie do wysłuchania horoskopu. Będzie rozkład z kart Tarota, druga talia dopowiadająca oraz przesłanie od Archanioła Gabriela. I zaczynamy, moi drodzy, horoskop. Zaczynamy rozkład. Ja tylko się zareklamuję. Moi drodzy, pierwszy kontakt poprzez e-mail jest do mnie, który jest pod każdym filmikiem i kontaktujemy się. Ja wysyłam list przewodni, taki jak motywacyjny, z moimi szczegółami, informacjami o mnie. Także proszę właśnie się kontaktować poprzez e-mail najpierw, bo są zapytania. Karta wychodząca w tym miesiącu, moi drodzy, zaczynamy ten horoskop, to jest dziewiątka monet. Idziemy dalej. Przeszkody. Rycerz buław. Fundamenty i podstawy. Koło fortuny. Przeszłość. Co odchodzi do przeszłości? Czwórka buław. Tutaj wyciągnęłam, wylosowałam już następną kartę, obecna sytuacja, teraźniejszość, a raczej mi wypadła. Nie wylosowałam, tylko sama wypadła. Przyszłość najbliższa. 10 kielichów. No i moi mili, idźmy dalej. Coś łapie fokus. Środowisko i otoczenie, kochankowie, dobra współpraca, nadzieje i obawy, piątka kielichów. No i idźmy dalej po wynik. Dwójka buław. Dobrze. I mamy już tutaj wylosowane, będziemy dopowiadać, ale jeszcze przesłanie od Archanioła Gabriela. Zasłużyliście sobie na wiele rzeczy w tym miesiącu, a mianowicie wy jesteście dziećmi Bożymi, tak jak większość, i zasłużyliście na szczęście, zdrowie i miłość. Pamiętajcie o tym, że jesteście osobami, które zasłużyły być szczęśliwymi, być kochanymi i być zdrowymi. Ja tutaj tak zostawię to przesłanie. No i idźmy dalej. Moi drodzy, karta wychodząca w tym miesiącu.
Dziewiątka monet, czyli panny powinny być raczej zadowolone ze stanu swoich finansów, czyli powinny być finanse może powiększone, może też będziecie miały okazję do większego zarobku, ale także będziecie miały wszystko oprócz takiego uczucia na dłoni, tak jak ja to mówię w tej karcie, bo ta karta nawołuje i przypomina, że mam wszystko, tylko mnie kochaj. Także tej miłości może być brak, może być tego uczucia trochę tak jak gdyby mniej. Także, moi drodzy, przeszkodą w tym miesiącu są zmiany. Jest dynamika. Może czekają Was jakieś podróże służbowe, może też wahacie się na razie, ale tu idą zmiany, które są w tej chwili na przeszkodzie, ponieważ jeszcze nie dopasowaliście się tak jak gdyby do obecnego środowiska. Ja zaraz zobaczę dokładnie, o co tu chodzi. Co jest jeszcze tutaj właśnie tą przeszkodą. Wy czujecie się może już gwiazdami, może już chcecie być na firmamencie, świecić, błyszczeć, ale jeszcze właśnie czekają Was zmiany, czekają Was zmiany i to dopiero po tych zmianach może nastąpić. Ale także te zmiany jednocześnie, które mają nastąpić, abyście osiągnęli pełnię jakiegoś szczęścia, jakiegoś sukcesu, to te zmiany właśnie mogą jeszcze przeszkadzać. Idźmy dalej, zobaczmy, jak to będzie miało się do całego tutaj ciągu zdarzeń w tym miesiącu. Także w podstawach, w fundamentach jest koło fortuny, które mówi o zmienności. Może to być podróż dla niektórych, również może być uśmiech losu, ale ten los czasem jest zmienny, tak jakby wiemy. Bywa zmienny przy kole fortuny. Dołożymy sobie przy kole fortuny, na pewno dołożymy jedną kartę, dopowiemy.
Czego mogą dotyczyć te zmiany? Bo wiadomo, koło fortuny niesie zmiany. Tutaj może być, moi drodzy, zmiana, może podróż w sprawach właśnie urzędowych. Trzeba będzie gdzieś pójść do urzędu czy do jakiegoś biura, porozmawiać, coś wyjaśnić. Może być trochę nerwowo, bo tu może być na przykład ktoś, kto jest właśnie narwany. Możecie trafić na takiego na przykład urzędnika. I to będzie w waszym, tak jak gdyby w podstawach, fundamentach, ale też coś takiego właśnie, co nadchodzi z przeznaczenia, tak? Także tutaj będą sprawy, które trzeba będzie wyjaśnić. Co odchodzi do przyszłości? Odchodzą cztery buławy. Sprawy związane z waszym domem albo rodzinnym domem na przykład dla niektórych. W tej chwili, w tym miesiącu może one zejdą na dalszy plan, te sprawy, i już teraz panna zajmie się tu swoim rozwojem, pracą i karierą. A dlaczego tak mówię? Ponieważ następna energia, którą widzę w obecnej sytuacji właśnie jest rycerz monet, który mówi o awansie, o dobrej sytuacji finansowej, o dobrych na przykład zleceniach. Będziecie tutaj dużo pracować, ale także dużo zalet jest w tej energii, ponieważ będziecie wiedzieć, za co pracujecie. Także możecie być w tej pracy wreszcie docenieni. Drogie panny, wreszcie panny będą docenione. No i teraz, moi drodzy, najbliższa przyszłość. Najbliższa przyszłość tutaj mówi o dziesiątce kielichów. Może też będziecie mieli jakieś wsparcie od kogoś z waszej rodziny. Może ktoś was wesprzeć, może ktoś na przykład do was zadzwonić albo przyjechać i na przykład przywieźć dobre informacje albo przekazać właśnie przez telefon. Także tutaj najbliższa przyszłość będzie jakiś kontakt, może z waszym rodzeństwem, może z waszymi rodzicami. Także tutaj bardzo pięknie to wygląda. Ja może dołożę jeszcze jedną kartę. Brakuje mi tutaj czegoś. Tak. Może też być tak, że właśnie Od rodziny dowiecie się, od swojej najbliższej rodziny, że na przykład jest jakaś sprawa, tak jak tu w podstawach mieliście sprawy urzędowe, tak i tutaj w rodzinie wychodzi, przy rodzinie wychodzi urzędnik, urzędniczka w zasadzie, królowa mieczy, która mówi o sprawach urzędowych, administracyjnych, które będą związane z waszą rodziną, ale także ktoś tutaj, jeśli nie z urzędem, niektóre osoby będą miały sprawy związane, to może być rozmowa z kobietą, która może być trochę chłodna w waszym kierunku. Tak bym to widziała, moi drodzy, i środowisko. Środowisko, kochankowie. Czyli współpraca. Może też być tak, że będziecie o czymś decydować, coś wybierać. W związkach może być duża harmonia, możecie ze sobą rozmawiać, możecie razem się gdzieś wybrać, ale też niektóre osoby, które szukają miłości, szukają partnerstwa, kogoś do związku, mogą zapoznać, ale też możecie decydować o czymś. I dołóżmy jeszcze jedną kartę. Jednej karty mi brakuje. Tu mamy królową buław. Także możecie decydować o sprawach, które są również związane z kobietą, która ma wiele kontaktów. Może też być tak, że może być szybka wiadomość z waszego środowiska od kobiety, która da wam jakąś współpracę, da wam satysfakcję. Jest to częste u mnie, że jeśli wypadną buławy, też czy królowa, czy na przykład paź, czy rycerz, są to zmiany, ale też informacje. Tu przy kochankach pozytywne informacje. Także tak, moi drodzy, dobrze. Nadzieje i obawy. Trochę też może obawiacie się jakiegoś smutku, obawiacie się trochę żalu, ale też może Wam tutaj brakować osób w Waszym środowisku, jakiejś sytuacji zaniedbanej. Mieliście nadzieję na coś, że coś zrobicie lepiej, dopilnujecie, a tutaj właśnie wyszło jak wyszło i może czegoś żałujecie, że nie dokonaliście czegoś tak, jakbyście w pełni tego chcieli. Tak też może być. Zobaczmy, czego tutaj waga może żałować, na co miała nadzieję. No właśnie, może tak być, że tu Was troszeczkę może opanować jakiś lęk, uczucie strachu, że także proszę uważać, bo Obawiacie się tego, mieliście nadzieję na coś, co zrobicie lepiej, a po prostu lęk może przed czymś, obawa nie pozwoliła Wam. To jest coś z przyszłości, moi drodzy. Także nie ta sytuacja nie będzie dotyczyć październikowej sytuacji, tylko coś z przyszłości zostało zaniedbane, niedokonane poprzez lęk, poprzez może strach i teraz po prostu będzie Wam to, tak jak gdyby Wasze sumienie takie obciążone, ale to nie będzie sprawa, która jest w październiku, tylko to jest przeszłość. Moi drodzy, a czas na wynik, co tutaj właśnie jest wynikiem w październiku, dwójka buław, czyli dwoistość sytuacji, osób, zdarzeń, czas ruszyć do przodu, nie zastanawiać się, czas dokonać wyboru, dokonać odpowiedniej drogi, dokonać odpowiedniej, tak jak gdyby, no właśnie dokonać wyboru, ale odpowiedniej drogi, ale też, moi drodzy, odpowiedniej osoby. Czas się ruszyć po prostu, rozejrzeć się dookoła, nie stać w miejscu. Ta karta właśnie mówi, aby nie stać, nie przyglądać się, tylko po prostu ruszyć do przodu. To tak bym widziała horoskop dla Panny na miesiąc październik. Bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie, jeśli horoskop się podobał. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na mój kanał do subskrypcji. Do usłyszenia, drogie panny.